Witajcie serdecznie w kolejnym filmie na Gwiazdologii. Dzisiaj ustawienie Księżyca w domu trzecim, czyli domu Bliźniąt. I tutaj przypomnę jeszcze, żebyście sobie nadrobili najpierw film na temat pozycji Słońca w domu trzecim, czyli Słońce w domu Bliźniąt, ponieważ tam opisywałam Wam bardziej szczegółowo, za co ten dom trzeci odpowiada, jakie tematy porusza, co reprezentuje w Waszym horoskopie i w Waszym życiu, czego dotyka, jakich sfer w Waszym życiu. Dlatego najpierw nadróbcie sobie tamten film, niezależnie od tego, czy macie tam Słońce w tym domu trzecim, czy go nie macie, czy macie ten dom bez planet, tak? Nie mówię pusty, bo domów pustych w astrologii nie ma. Także nawet jeśli nie macie planet w danym domu, oprócz tego księżyca, jeśli przychodzicie tutaj do tego filmu, to nadróbcie sobie, ponieważ tamten film był taki wprowadzający do tematu domu trzeciego. I cała ta seria Słońca poprzez domy astrologiczne wprowadzała Was właśnie do tego świata tych domów astrologicznych, co one reprezentują. Każdą sferę życia tam opisywałam bardziej szczegółowo. Księżyc w domu trzecim, jeśli macie tą pozycję, będzie ona przypominać troszeczkę ten księżyc w znaku Bliźniąt. Nawet jeśli ten księżyc w tym domu trzecim macie w innym znaku zodiaku. Jeśli macie tam księżyc w znaku wagi, księżyc w znaku skorpiona, cokolwiek tam nie macie, jakie znaki zodiaku tam nie macie i ten księżyc nie jest położony w jakimkolwiek znaku zodiaku, będziecie mieli filtr tego domu trzeciego. Już o tym mówiłam właśnie przy okazji tej pierwszej serii tego Słońca poprzez domy. Zawsze będziecie mieli filtr tego domu i właśnie w astrologii ten dom jest związany z tą komunikacją, tak? To jest dom Bliźniąt. I tutaj będę się skupiać właśnie na tych bardziej potrzebach emocjonalnych waszych, ponieważ księżyc reprezentuje wasze emocje. Księżyc to jest takie wasze oprogramowanie emocjonalne, ja zawsze na to mówię, to jest wasza głębia, wasze serce, to jest ta sfera bardziej ukryta, której nie widać przy pierwszych kontaktach. To jest to, jak wy odczuwacie, jak wy odbieracie świat na poziomie emocjonalnym i jak wyrażacie te uczucia. Czy umiecie to robić? Czy też przychodzi wam to trudniej? I jak przyjmujecie te uczucia, tą miłość na przykład, tak, od innych. Z tą pozycją Księżyca w domu trzecim emocje i takie wewnętrzne poczucie bezpieczeństwa, tego poczucia harmonii, takiego wewnętrznego spokoju będzie ściśle i nierozerwalnie powiązane z tą kontaktowością, z tym wchodzeniem w kontakty, z tym przebywaniem w towarzystwie, z tą ciągłą nauką, z tą ciągłą stymulacją mentalną, z tym, żeby przebywać wśród ludzi. Czy to jest na internecie, ponieważ tutaj też ten dom odpowiada za social media, za internet, oprócz domu 11 oczywiście, ale tutaj też mamy ten element. Także może być to w osobie, tak, fizycznie, bądź przez internet musicie tam wiedzieć, co się dzieje, mieć tą kontaktowość, ponieważ tu musi być zapewniona taka Wasza potrzeba wymiany myśli, wymiany poglądów, wymiany idei, dzielenie się, wymiana. Tutaj pamiętajcie, dom trzeci to jest dom bliźniąt. Planetą rządzącą jest Merkury. Tutaj jest żywioł powietrza, czyli tu jest intelekt, tu jest ta wymiana myśli, tu ciągle musi być ten obieg, ta stymulacja tej głowy. Tutaj właśnie te emocje i to poczucie wewnętrznego spokoju będzie powiązane z tą nauką, z tym internetem też, z social mediami, z takimi nowinkami technicznymi, z tym, żeby zawsze się dowiadywać, żeby całe życie się uczyć, żeby nie stać w miejscu pod kątem właśnie intelektualnym, żeby ciągle coś się działo w tej waszej głowie, żeby była stymulowana. Ta wiedza i ta nauka dają wam poczucie takiego wewnętrznego spełnienia. Tylko nie na takiej zasadzie, jak byście tutaj mieli słońce w tym domu trzecim, czyli na poziomie ego, tak, spełnienie, wypełnienie tej duszy, że wybudujecie tą swoją tożsamość, tylko ta wiedza i ta kontaktowość, ta nauka potrzebne są do tego, żebyście wy czuli w środku balans, żebyście nie czuli się tacy rozedrgani, żeby to wasze serce było zaspokojone. Wy tego potrzebujecie do takiego wewnętrznego poczucia szczęścia, czyli słońce to jest bardziej to ego, to jak się realizujemy, jak się budujemy w tym życiu. Natomiast ten księżyc to jest ta wasza głębia, czyli jeśli te rzeczy nie będą spełnione w waszym życiu, nie będziecie się uczyć, będziecie czuć, że jest stagnacja, stoicie w miejscu, wy nie będziecie czuć się wewnętrznie szczęśliwi. Nie będziecie czuć takiego wewnętrznego balansu pomiędzy życiem a wami, takiego spokoju. Tutaj ta wiedza, ta komunikacja, to wchodzenie w kontakty, ta nauka muszą być zapewnione przez całe wasze życie. Musi być jakiś element tego przez całe wasze życie, żebyście wy czuli się emocjonalnie zdrowi. Tutaj pamiętajcie, ten księżyc pokazuje to, jak wy wyrażacie emocje, jak przetwarzacie te emocje, odbieracie te emocje, uczucia od innych. I z tą pozycją księżyca w domu trzecim, niezależnie już od znaku zodiaku, jaki tu macie, ponieważ to będzie taki filtr w was, takie 50% w was, że macie ten księżyc właśnie w tej sferze życia, w tej sferze intelektu, komunikacji, tej wymiany myśli. Tutaj mają te osoby często taką tendencję, oczywiście w zależności od znaku zodiaku tutaj będzie tego mniej lub więcej, ale jest taka tendencja, że często te osoby przetwarzają te emocje, te uczucia, te odczucia, to co czują w środku przez intelekt. Jakby jest taka ściana głowy, ściana intelektu, zamykająca troszeczkę to serce. I to może iść w dwie strony. Albo właśnie te osoby bardzo to analizują, odgradzają i wszystko przetwarzają przez intelekt, czasami tłumacząc sobie, że nie czują się wcale tak, jak się czują, nie pozwalają sobie jakby na te emocje, i nie potrafią też tego komunikować, nie potrafią tego też wyrazić, co czują. Albo w drugą stronę może to iść takiego zagadywania innego, wtedy bardzo dużo mówią o tym, co czują, bardzo dużo werbalizują to, co ich w głowie na temat tych uczuć, zagadując innych i tak naprawdę nie biorąc troszeczkę pod uwagę tego, co czują inni. Oni przez to, że jest to ten znak intelektu, tak? Tutaj są bliźnięta w tym domu, pamiętajcie. Oczywiście jeśli macie tutaj znak raka, ten księżyc w raku, w rybach, czy w wadze, będziecie mieli, oczywiście waga to też intelekt, ale tutaj będzie większe połączenie z tym sercem. Natomiast księżyc w domu trzecim sam w sobie będzie miał ten filtr tego, że czasem te osoby nie potrafią połączyć się z innymi na poziomie serca, na poziomie takim czysto emocjonalnym, ponieważ łączą się bardziej na poziomie mentalnym, bardziej na poziomie intelektu, potrzebują tego połączenia. I tutaj czasami może być ciężko złapać to połączenie na poziomie serca i wyrażenie tego, i również odebranie tych emocji z pozycji serca od innych. I jak wspomniałam już wcześniej, bliźnięta, czyli tutaj niezależnie powtarzam, jaki znak zodiaku tu macie. Dom trzeci przypisany jest na stałe znakowi bliźniąt i planetą rządzącą jest Merkury, czyli planeta myślenia, planeta intelektu, tego chłodnego myślenia, tego wyższego myślenia, rozumowania logicznego, rozwiązywania problemów, rozwiązywania łamigłówek. I tutaj właśnie są takie skrajności. I jest to energia zmienna, ponieważ bliźnięta to znak zmienny i żywioł właśnie tego powietrza, czyli tego intelektu, czyli wszystko jest takie nieuchwytne i zmienne. Natomiast księżyc jest to znowu energia bardzo zmienna. Już mówiłam to na temat księżyca, opisywałam Wam księżyc bardziej szczegółowo w filmie na temat planet wewnętrznych, także tutaj zachęcam do nadrobienia tego. Księżyc zmienia się codziennie, codziennie jest inny, codziennie jest inna faza tego księżyca. I rządzi wodą, tak? Rządzi wodą na świecie, ruchem wód na morzach, na oceanach. I rządzi również nami, ponieważ my w większości składamy się z wody. Natomiast emocje nasze to znowu jest żywioł wody, przypisany żywiołowi wody. Tu jest dużo informacji, dlatego ja zawsze zachęcam do oglądania wszystkich moich filmów, ponieważ gdy oglądacie po kolei każdy film, wtedy tutaj, jak mówię, tak bardziej zawile, łącząc te rzeczy już, macie to bardziej naświetlone i wiecie, skąd się co bierze. Także o tym wszystkim mówiłam w moich pierwszych filmach na kanale, także zachęcam. Jest ta energia zmienna, ten księżyc wpływa na nas, nasze emocje się wahają, tak, codziennie. I te bliźnięta dodatkowo jest to taki znak zmienny, taki nieuchwytny, energia tego powietrza. I teraz może być tu tak, że widzicie w sobie takie tendencje, że jednego dnia jesteście bardzo w swojej głowie, bardzo tacy logiczni, zimno myślący, umiejący szybko podejmować decyzje, że te emocje Was jakby nie biorą góry nad Wami, ponieważ podchodzicie głową, podchodzicie intelektem, odhaczacie wszystko z listy i wszystko jest super.
Natomiast na drugi dzień może być totalne rozwalenie emocjonalne, gdzie te emocje w końcu przebijają się, to serce w końcu przebija się przez ten mur tej głowy, przez ten mur tego intelektu. Ponieważ tutaj już pomijając ustawienia jakiekolwiek, gdziekolwiek w astrologii nie macie tego księżyca, to tutaj każdy z nas, każdy człowiek musi wyrażać te emocje. Musi być taki czas, żeby wyrazić to, co czuje, żeby dopuścić to serce do głosu, nawet sam przed sobą, żeby jakby zaprzyjaźnić się z tymi swoimi odczuciami wewnętrznymi, ponieważ takie hamowane odczucia, hamowane emocje zawsze będą się przebijać i w końcu się nazbiera, nazbiera, nazbiera i musi znaleźć gdzieś to ujście, ponieważ bliźnięta to też znak reprezentujący dualność, podwójność. Mamy te dwa bliźniaki, tak? Czyli właśnie jest to strona bardzo logiczna, ale czasami również zmienna. Zmienia się na tą stronę, że te emocje się przebijają. I one próbują to wtedy często hamować tym intelektem, no ale jednak te emocje wychodzą. I tutaj oczywiście w zależności od całego waszego horoskopu urodzeniowego będziecie mieli mniej lub więcej tych cech. Trzeba patrzeć na cały wasz horoskop, ale zawsze gdzieś ten filtr, tak jak mówię, te naleciałości tego domu trzeciego, tych bliźniąt i tej planety intelektu, czyli Merkurego, będą w was się zaznaczać. Dom trzeci reprezentuje również w waszym horoskopie, w waszym życiu, wasze rodzeństwo, wasze takie najbliższe środowisko, waszych sąsiadów, wasze kuzynostwo, takie wczesne środowisko, które was wychowywało, szkolne, wczesne szkolne środowisko, wczesne lata nauki. I tutaj w zależności od aspektów mogło być tak, że przy harmonijnych aspektach mieliście bardzo dobry kontakt z rodzeństwem, dobry kontakt z takim najbliższym otoczeniem, z kuzynostwem, tak, z mamą również, ponieważ ten księżyc tutaj reprezentuje mamę. Ta mama mogła być właśnie taka bardzo intelektualna, mogła właśnie stawiać na tą edukację waszą i tak traktować was na równi, ale w takim pozytywnym znaczeniu, bardziej właśnie, że wyczuliście się ważni jako człowiek, ten mały człowiek. Natomiast przy negatywnych aspektach to mogło być tak, że na przykład macie ciągle jakieś problemy z sąsiadami, gdziekolwiek się nie przeprowadzicie w takim obszarze do 50 km, ponieważ powyżej tego już zmieniamy swoje przeznaczenie, to już taka bardziej zaawansowana astrologia, ale gdziekolwiek się nie przeprowadzicie, na przykład w obrębie tego samego miasta i zaczyna się, że będzie ok, jakieś problemy ciągle z sąsiadami na przykład są. Może tak być tutaj, że to najbliższe środowisko jest właśnie zachwiane, lub jakieś problemy z rodzeństwem mogą być, lub że jakieś były dramaty też z rodzeństwem w dzieciństwie, że straciliście rodzeństwo, też mogły być tutaj takie rzeczy, w zależności od aspektów, jakie tam macie planety, na przykład jak macie jakieś negatywne aspekty od Saturna czy od Plutona, może to pokazywać tego typu tragedię w życiu. Również może pokazywać przy negatywnych, nieharmonijnych aspektach mamę, która traktowała Was na równi, Ale wy musieliście wejść w tą rolę dorosłego, że ona jakby obciążała was troszeczkę tym życiem dorosłym, czyli zwierzała wam się, tak jakbyście byli przyjacielem jej. Zwierzała wam się z problemów, próbowała znaleźć wspólnie rozwiązanie, nawet jak byliście bardzo mali, że musieliście brać troszeczkę tą rolę tego dorosłego. Także tutaj mogło to iść w dwie strony, ale zawsze jest ten filtr właśnie tego intelektu, tej nauki, komunikacji, także tutaj mogło być stawiane na tą naukę w domu, na komunikację, na to, żeby się rozwijać pod kątem właśnie mentalnym. Ale przy bardzo, bardzo takich negatywnych aspektach mogło być tak, że ta edukacja była zachwiana, że ciągłe były zmiany szkół, że ciągle coś nie wychodziło, albo że w ogóle nie mieliście możliwości uczyć się, że coś były jakieś tam właśnie tragedie, dramaty. Dlatego ja zawsze mówię, tutaj jest bardzo szeroki wymiar. Astrologia nie jest nigdy pod linijkę, pamiętajcie. Tutaj trzeba patrzeć na indywidualny horoskop każdego z Was i nawet wtedy taki profesjonalny astrolog, czytając wasz horoskop, nie powie Wam dokładnie, tak? Twój wujek hamował Twoją edukację, ponieważ się kłócił z mamą. No to nie są wróżby tarota, żeby takie rzeczy przewidywać, ani szklana kula. Tutaj chodzi bardziej o to, że my jako astrolodzy poruszamy pewne kwestie. Czyli mówimy, naświetlamy na przykład, mogło być tak, dajemy Wam właśnie tak jak ja Wam teraz tutaj opisuję, mogło być tak, mogło być tak, mogło być tak. Oczywiście patrząc na negatywne lub pozytywne aspekty. I Wy dopiero macie to narzędzie do pracy ze sobą. Musicie odkopać to w sobie, aha, okej, co się tak naprawdę w tym życiu działo. A, okej, czyli to, co ta astrolog mówi, wpłynęło to na mnie tak i tak, ponieważ ta sytuacja była taka i taka. Ale dokładnie nikt Wam nie powie, tak? Tylko poruszamy tematy, poruszamy płaszczyzny, które były zachwiane w Waszym życiu, które na Was wpłynęły. Poruszamy również temat Waszych talentów, Waszych rzeczy do pracy, tak? Waszych karm, Waszych rzeczy do przerobienia, Waszego zadania, Waszej drogi powołania na tym życiu. Także tutaj tak pokrótce zaznaczam, dom trzeci i planeta Merkury powiązane są również z komunikacją, transportem i takim przemieszczaniem się na krótkie dystanse. To nie są dalekie zagraniczne podróże, ponieważ tutaj mamy już dom dziewiąty, planetę Jowisz, tam mamy znak Strzelca, natomiast tutaj przy Bliźniętach, domu trzecim, mając ten księżyc w tym domu, możecie właśnie lubić, czy to jeździć samochodem, czy być pasażerem, czy prowadzić ten samochód, po prostu jechać przed siebie. Możecie lubić jeździć pociągami, jeździć na jakieś wycieczki, przemieszczać się. Możecie być też takimi kameleonami. Przy pozytywnych aspektach tu będziecie takimi kameleonami, że wy szybko umiecie się spakować, dostosować do sytuacji, lubicie przemieszczać się, lubicie jak coś się dzieje, lubicie zmianę otoczenia, ponieważ wy z tego wszystkiego się uczycie, wy się rozwijacie. Nawet jak robicie to tak w formie takiej rekreacyjnej, jedziecie gdzieś dla przyjemności czysto, dla Was to jest dalej ta stymulacja, ta nauka. Natomiast przy nieharmonijnych aspektach może tu tak być, że na przykład strasznie nie znosicie znowu jeździć nigdzie, nie lubicie się przemieszczać, jest zachwiany ten Kameleon w Was i tutaj będzie taki nawet niepokój lub strach odczuwalny przed tymi podróżami, jak macie gdzieś jechać, zmienić to miejsce, lub możecie mieć na przykład problemy z jakąś chorobą lokomocyjną, możecie się bardzo źle czuć, mając gdzieś jechać. Także tutaj również podaję Wam taką dwuwymiarowość każdego ustawienia i przy tym właśnie będzie to szło albo w taką stronę, albo w taką, że albo będziecie się świetnie dopasowywać, kochać te podróże, kochać to przemieszczanie, doświadczenie, albo wręcz przeciwnie, będzie to właśnie poblokowane. Generalnie są to osoby bardzo dobre właśnie w tej komunikacji, w tym wchodzeniu w kontakty, w tym zespalaniu się z najbliższym środowiskiem, właśnie z sąsiadami może być, z najbliższym gronem ludzi, które ich otacza. Też ważny jest dla nich ten feedback tego najbliższego grona. I taka właśnie wymiana myśli, poglądów, idei są bardzo sprawne, bardzo szybkie w przyjmowaniu bodźców mentalnych, czyli to, co się do nich mówi, czy jakieś informacje, przetwarzają szybciutko to i szybko odpowiadają przez ten swój intelekt. W taki inteligentny, oryginalny sposób umieją znaleźć również rozwiązania na różne tematy, rozwiązania z jakichś trudnych sytuacji, jakieś oryginalne rozwiązania, umieją spojrzeć na każdą sytuację z takiej szerszej perspektywy, wziąć pod uwagę wszystkie punkty widzenia i znaleźć najlepsze takie logiczne wyjście, ponieważ kierują się właśnie tutaj tym intelektem. Oczywiście w zależności tutaj od aspektów, tak jak zawsze podkreślam, ale to są właśnie tematy tego domu trzeciego. Możecie być również dobrzy bardzo w negocjacjach, w marketingu, w takiej współpracy z ludźmi, w zespalaniu się z grupami, taka wymiana myśli, pomysłów, ale też właśnie współpraca, tworzenie razem jakichś projektów. Tutaj też może to iść w tą stronę, ponieważ księżyc to wasza głębia. To jak wy podchodzicie z tej pozycji serca, pomimo że tutaj jest podejście poprzez intelekt, natomiast jak łączycie się z innymi ludźmi, jak współpracujecie z innymi ludźmi. Tutaj do znanych osób z tym ustawieniem należą Gwyneth Paltrow, Jack Nicholson, Mariah Carey, tu widzimy też ten intelekt właśnie po tych osobach, Kevin Costner i Adolf Hitler. Tutaj taka ciekawostka, w jakich właśnie to może zawsze iść kierunkach. Zawsze przy każdym ustawieniu znajdziecie osoby z pozytywnym wymiarem danych ustawień i z negatywnym. Tutaj w przypadku Adolfa Hitlera ten księżyc jest w koniunkcji z Jowiszem, jest w tym domu trzecim, ale jest w znaku Koziorożca i ma opozycję. I tutaj teraz w nim oczywiście to się manifestowało w negatywnym znaczeniu tego znaku kardynalnego koziorożca, tak? Czyli pamiętacie z tych moich pierwszych filmów, koziorożec to znak kardynalny, czyli tutaj w przypadku Adolfa Hitlera był ten intelekt, oczywiście wiedział, jak się zachować, wiedział, jak mówić, przemawiać, był zawsze co zrobić, znaleźć wyjście, tak?
Ale było to liderstwo, to przywództwo, to narzucanie w negatywnym stylu, ta inicjacja w negatywnym stylu. Także widzicie, tutaj zawsze może iść to w różnych kierunkach. Oczywiście nie zagłębiając się tutaj w politykę, nie o tym ten film, tak tylko naznaczam, że każde ustawienie ma wymiar ciemny i ten jasny. Oczywiście jak pracujemy ze sobą, wtedy taki mamy wymiar i tak to się manifestuje w nas, jako osoby, w naszym charakterze i w naszym życiu, w sytuacjach później, jakie generujemy w swoim życiu, tym swoim zachowaniem. W pozytywnych aspektach często te osoby mają bardzo dobrą pamięć, ponieważ tu mamy tą planetę Merkurego i będą często funkcjonować właśnie jak ten Merkury w Bliźniętach. Nawet jak tutaj nie macie tego Merkurego, macie ten Księżyc, ale jednak jest to ta wasza cała głębia waszej osoby, cała głębia. Więc tutaj może być właśnie taka dobra pamięć, zapamiętywanie szybko informacji, taka łatwość w uczeniu się, łatwość przyswajania tych informacji i właśnie znajdywanie tych szybkich rozwiązań, przetwarzanie tych bodźców mentalnych. Natomiast w negatywnym wymiarze może to iść do takiego rozedrgania, takiej chaotyczności w myśleniu, problemów z koncentracją, problemów ze zorganizowaniem się, z takim łapaniem kilku srok za ogon, że mam tyle pomysłów na minutę i niczego nie kończę, bo tak łapię to wszystko. Także tutaj trzeba patrzeć na aspekty, czy macie tam jakieś blokady, no i trzeba się do tego przyłożyć, bo to rzeczywiście w przypadku tego księżyca w domu trzecim, bądź jeśli jeszcze dodatkowo macie ten księżyc w znaku bliźniąt i w negatywnych aspektach, to naprawdę może utrudnić życie właśnie, ponieważ sami nie możecie sobie poradzić z tym rozedrganiem wewnętrznym, tym rozedrganiem intelektu. Te osoby umieją również wyczuwać ludzi bardzo często. Tylko tutaj nie jest to wyczucie na takim poziomie intuicyjnym, energetycznym, jak na przykład dom czwarty, czy dom ósmy, czy dom 12. Tutaj jest bardziej takie wyczuwanie jak dom siódmy, czyli dom wagi. Waga to również intelekt, też ten żywioł powietrza, jak tutaj ten dom trzeci, czyli ten księżyc w domu trzecim, w tym żywiole powietrza, on będzie wyczuwał ludzi, ale nie właśnie na poziomie serca, tylko bardziej będzie spostrzegawczy. To jest taki ostry intelekt i one wyczuwają ludzi. Wyczuwają poprzez intelekt, wyczuwają poprzez na przykład język ciała, poprzez gesty. One już wiedzą, co wy chcecie powiedzieć po dwóch waszych słowach. Ten intelekt już wybiega. Także tutaj bardzo często może być taka cecha, że te osoby wyczuwają poprzez ten intelekt potrzeby tych osób, to co ta osoba ma na myśli. Umieją wyczuć i umieją zawsze odpowiedzieć na to. Wiedzą, jak się zachować w danej sytuacji. Wiedzą, co powiedzieć. Wiedzą, jak sobie poradzić właśnie poprzez ten wysoki intelekt. Oczywiście tu trzeba patrzeć, jaką macie pozycję waszego Merkurego i w czym ten księżyc w ogóle tutaj jest, w jakim znaku zodiaku, ale możecie widzieć tutaj właśnie taki filtr tej wyższej inteligencji w sobie, tej zdolności Podchodzenia do każdego tematu poprzez właśnie tą swoją głowę, że wasza głowa pracuje cały czas na najwyższych obrotach. I tutaj oczywiście może to iść w pozytywnym lub w negatywnym znaczeniu, bo w tym negatywnym znaczeniu wy sami sobie robicie często pod górkę, za dużo analizując, za dużo biorąc wszystko pod włos, za dużo rozkładając na czynniki pierwsze i za dużo wszystko się dzieje w waszej głowie. Także trzeba tutaj też podejmować te działania i wytrwać w tych działaniach, ponieważ no tutaj znak zmienny, oczywiście w zależności jaki macie tutaj znak, może to iść w takim kierunku, że wy będziecie zaczynać właśnie dużo rzeczy i ciężko wam będzie wytrwać przy czymś. Musi coś naprawdę złapać wasze zainteresowanie, żeby w czymś wytrwać. I księżyc to oczywiście przede wszystkim te emocje i to poczucie waszego bezpieczeństwa emocjonalnego. I tutaj jeśli widzicie po sobie, z tą pozycją tego księżyca w domu trzecim, takie coś, że ciężko wam sobie poradzić właśnie pomiędzy tym intelektem a emocjami, na przykład w związkach wam nie wychodzi, bo nie umiecie wyrażać tego, co czujecie, albo czasami sami przed sobą nie rozumiecie, nie umiecie rozgryźć tych uczuć, to bardzo dobrym sposobem jest właśnie takie pobycie samemu, pisanie sobie tych uczuć. Pisanie jest bardzo dobre dla Was. Wy nie musicie tego nikomu pokazywać. Chodzi o to, żeby tylko wyrzucić to na papier, wyrzucić to, co jest w tym waszym sercu. I poprzez to, nawet jak wy będziecie to pisać na początku z takiej pozycji tego intelektu, ale nie patrzcie tam na te kropki, przecinki i tą ortografię. Podejdźcie do takiego, ja na to mówię, takie wyżygiwanie na papier, tak? Także żeby wszystko wylać z siebie, wyrzucić na ten papier. I wtedy będziecie znajdywać taki balans, taką harmonię pomiędzy tą grą rozumu a serca. I będzie Wam się to troszeczkę tak układać względem tego serca, że aha, rzeczywiście to jest to, co czuję. I tak się czuję i widzicie, ponieważ tak to napisaliście, widzicie, jak to wyrażacie i wtedy można to wprowadzić do tych swoich relacji, do związków, że Wy wiecie już, jak to przedstawić, żeby to było zrozumiane z pozycji właśnie bardziej tej serca. Bo czasami osoby te komunikując się właśnie odnośnie tej sfery uczuć na poziomie intelektu, mogą spotykać się z takim niezrozumieniem otoczenia. Mogą na przykład osoby brać coś na opak, co Wy mówicie do nich, że Wy zupełnie coś innego mieliście na myśli, bo Wam ciężko jest właśnie czasami dojść do takiego porozumienia pomiędzy tym sercem a tą głową. Dlatego tutaj takie techniki typu pisanie, typu wylewanie wszystkiego na papier, typu nawet jak nie lubicie pisać, to może być nagrywanie, że Wy sobie nagrywacie, to mówicie do siebie, ale mówiąc. Nawet nie musicie tego słuchać później, bo wiem, że dużo osób nie lubi słyszeć swojego nagranego głosu, ale już mówiąc, jest to tak jakby dla Was ta terapia słowna. Również medytacja, tutaj też będzie na Was to dobrze działać z tą pozycją, będzie Was bardziej wyciszać, ugruntowywać, tak? Ponieważ tutaj jeśli macie ten księżyc na przykład w innych żywiołach niż żywioł ziemi, macie tutaj na przykład żywioł ognia, żywioł powietrza, będzie Wam troszeczkę ciężko się tak ugruntować w tym życiu, będziecie bardziej tacy rozedrgani.
Czy wody, tak? Tutaj również jest dużo emocji wtedy. Także jeszcze bardziej, jeśli macie ten księżyc na przykład w znaku Skorpiona, Ryb lub Raka i jest on w domu trzecim, wtedy jest jeszcze ciężej znaleźć ten balans pomiędzy emocjami a głową, ponieważ obydwa są na równi silne. Czyli i te emocje Was zalewają, ale ciężko Wam to ogarnąć głową, więc się dystansujecie i tak naprawdę czasami nic nie zrobicie, na przykład w stosunku do jakiejś osoby, która Wam się podoba, bo nie potraficie sami ze sobą dojść do ładu, co Wy czujecie, a co Wam się wydaje, co jest myślą, a co jest emocją. Także z tymi ustawieniami będzie tutaj trzeba troszeczkę włożyć więcej pracy. Tu jest dobre też wyrażanie tych emocji poprzez kreatywność Waszą, coś, co lubicie robić. Czy to jest, nie wiem, lepienie w glinie, coś, co Was uspokaja, czy to jest medytacja, joga, coś, co będzie Was wyciszać, ugruntowywać w tym świecie tych wzburzonych emocji, tak? Tutaj bardzo pomocne są również terapie, tak? Czyli mówienie do terapeuty, mówienie do jakiegoś psychoterapeuty, psychologa. Oczywiście nie dla każdego, jeśli macie ten księżyc w Skorpionie, no te osoby czy w raku, no nie będą lubiły się tak bardzo otwierać może i mówić obcym osobom o swoich emocjach, ale tak wspominam tylko tutaj, że z tą pozycją tego księżyca w domu trzecim, jeśli czujecie, że coś takiego by było dla Was, to fajnie jest wypróbować, ponieważ wtedy no, z tym ustawieniem dojdziecie do takiego ładu, poukłada Wam się to troszeczkę. Nawet właśnie tak jak powiedziałam wcześniej z tym nagrywaniem, nawet mówiąc, tylko wyrzucając to do tej osoby. Lub jeśli macie jakichś zaufanych przyjaciół, którzy po prostu będą Was słuchać, nie będą oceniać, no to wtedy również, jeśli tak się wygadacie, wygadacie, wyrzucicie, to wtedy ta osoba no, może Wam oczywiście dać jakąś opinię na ten temat, jakiś feedback, to też jest bardzo pomocne. Ale Wy sami już wyrzucicie to z siebie i też często przez to Wam się to układa. Te osoby z tym księżycem w domu trzecim również mają taką umiejętność, to jest taki talent Wasz, wpływania troszeczkę na odbiorcę, takiego sterowania emocjami innych. I to nie jest sterowanie na takim świadomym poziomie, właśnie z tej pozycji emocjonalnej, tylko na przykład jeśli jesteście jakimiś nauczycielami, czy mówcami, czy pracujecie z szerszą grupą ludzi, czy jesteście sprzedawcą, wy umiecie wpłynąć na tych ludzi, wy wiecie, co powiedzieć, żeby wywołać określony odbiór tej widowni, określony odbiór tej osoby. Wy przez tą swoją inteligencję, zawsze wiedząc, co powiedzieć, wy wiecie, jak wywołać jakąś emocję, jak wywołać jakieś wrażenie. Także tutaj to jest talent, możecie to wykorzystać oczywiście w jakiejś profesji, właśnie jakiegoś mówcy, ponieważ z tym księżycem w domu trzecim możecie mieć talent do takich profesji jak właśnie mówca, nauczyciel, ten przekaz wiedzy, przekaz informacji, czy to jest fizycznie wśród ludzi, czy to przez internet, ponieważ Wy często jesteście bardzo dobrzy właśnie w tych nowinkach technicznych, w tym, żeby się odnaleźć w tych social mediach, w tym internecie, w tym, żeby współpracować z różnymi grupami, należeć do grup, organizować grupy.
Zakładać jakieś, robić jakieś kursy, pisać e-booki, możecie też mieć bardzo talent do pisania, także tu oczywiście trzeba patrzeć na każdy horoskop każdego z Was, trzeba patrzeć na pozycję Słońca, na tą drogę Waszego powołania, na te węzły południowe i północne, także tutaj zaznaczam tylko, że możecie to widzieć w sobie, nie musicie. Także to już wszystko na temat ustawienia Księżyca w domu trzecim. Mam nadzieję, że tutaj Wam się troszeczkę naświetlił ten temat. Wiem, że było dużo informacji, ale osoby z Księżycem w domu trzecim są mega inteligentne, także na pewno tutaj wszystko zrozumieliście. Jeśli nie, jeśli są jakieś rzeczy, które myślicie sobie, za dużo tu jest wątków poruszonych, tak, zdaję sobie z tego sprawę, ale właśnie dlatego trzeba oglądać wszystkie te moje filmy po kolei, ponieważ ja tworzyłam ten kanał po planie, tak? Tutaj mój koziorożec się odzywa wewnętrzny, tu był plan. Plan wprowadzania Was stopniowo w coraz bardziej zawiłe tematy. I żeby zrozumieć te bardziej zawiłe tematy, jak właśnie teraz te domy, te pozycje konkretnych planet, które łączą się z całą tą wiedzą poprzednią, no to trzeba sobie wrócić, nadrobić te poprzednie filmy, żeby zrozumieć to wszystko, usystematyzować sobie to w swojej głowie. I wtedy Wam się to będzie wszystko po kolei łączyć. To jest tak, jak chcecie się nauczyć biegania, nie umiejąc chodzić. No tutaj trzeba mieć te podstawy, żeby zrozumieć te dalsze tematy. Także jeśli przyszliście tutaj przypadkowo do tego filmu, to jest pierwszy film na moim kanale, który oglądacie, no to zaznaczam właśnie, żebyście sobie nadrabiać te poprzednie, nie tylko z tych ustawień, które Wy macie, że na przykład jestem znakiem koziorożca czy skorpiona, to sobie obejrzę tylko o tym, albo mam słońce w domu piątym, to sobie tylko o tym obejrzę. Nie. Tutaj trzeba wszystko obejrzeć, ponieważ w każdym filmie ja zaznaczam Wam troszeczkę szerszy podział wszystkiego. To nie jest tylko o tym jednym znaku, to nie jest tylko o tym jednym domu. Tam się wszystko ze sobą łączy. Także dziękuję Wam jeszcze raz za poświęcony czas, za wszelkie subskrypcje, lajki, komentarze. Zapraszam Was na TikToka, Facebooka i Instagram i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!